Dzień dobry, dzień dobry. Wiosną pokazywałam Wam, jak wysiewam cynie. I wtedy Wam mówiłam, że uwielbiam cynie, ale nie te takie e, starodawne odmiany, tylko właśnie te z serii Queen coś tam. I w opisie filmiku Wam podam dokładnie, jakie odmiany mam u siebie w ogrodzie. I one nie wyglądają jak nasze tradycyjne cynie, znaczy mają po prostu przepiękne kolory, ale działają tak samo, czyli przyciągają niesamowite ilości motyli. Słuchajcie, tak sobie patrzę i na oko przede mną jest jakieś sto motyli spokojnie. Gdyby tak wzruszyć, to one zaraz wszystkie zaczną fruwać i bardzo fajnie by było sobie po prostu usiąść tutaj i tak z pół godzinki sobie na to wszystko popatrzeć. Szczególnie rano, jak i też właśnie wieczorem. Co dalej z tymi cyniami? Słuchajcie, generalnie cynie to są kwiaty, które rosną wszędzie. Tylko mogą rosnąć zarówno na glebach piaszczystych, jak i takich naprawdę fajnych, żyznych. W zależności od tego, jakie podłoże im przygotujecie, to będą rosły właśnie takie piękne, gęste i wysokie jak u mnie, albo nieco niższe z takimi pojedynczymi kwiatkami. Na pewno wymagają stanowiska bardzo słonecznego. Im więcej słońca, tym lepiej. W półcieniu też będą rosły, ale będą bardzo słabo kwitły i mogą się pokładać. Także lepsze stanowisko dla nich to zdecydowanie takie słoneczne rabaty. O tym czasie, bo cynie ja wysiewam sobie do doniczek na rozsadę i w maju sadzę sobie do gruntu, ale można śmiało cynie wysiać nawet i w maju prosto do gruntu, czy nawet na początku czerwca sobie wysiać prosto do gruntu. Ja mam tutaj działkę, gdzie obok jest pole, łąki i mamy tutaj jeszcze dość dużo ślimaków, więc wysiewanie prosto do gruntu równałoby się po prostu z jedzoną sadzonką, więc dlatego robię rozsadę. Ale teraz o tym czasie, ponieważ jak widzieliście na wiosennych filmikach wykorzystałam już e, ostatnie moje nasionka, no to zacznę powoli już zbierać nasiona e, z tych cyni, które mam. I one będą tak samo wyglądały w przyszłym roku. Więc dzisiaj po pierwsze chciałam Wam pokazać, jak wygląda nowa rabatka, którą stworzyłam Tak po prostu, na szybko. To jest roczna rabata. Tutaj się nic wcześniej nie działo, ona będzie troszeczkę zmieniona, będą inne byliny, ale wsadziłam sobie właśnie te klony, wsadziłam sobie kilka traw ozdobnych i chciałam po prostu ją wypchać roślinami, które już w tym roku będą kwitły i wypełniały po prostu tą rabatę na maksa e, kolorowo. A nie chciałam jeszcze bylin z tego względu, że tak nie do końca mam plan na tą rabatę. Ale wiedziałam, że jak wsadzę cynię, tak po prostu będzie zapełniony na maksa, nie będzie za bardzo rosło zielsko, bo nie ma po prostu gdzie. I dzisiaj e, już jak widzę takie pojedyncze kwiatki przeschnięte, bo cynie teraz one już sobie kwitną, niektóre już widać, że zaczynają się robić takie brzydkie, już e, jeżeli chcecie, żeby one kwitły do samych mrozów, bo będą kwitły do samych mrozów, to musicie po prostu te takie już przekwitnięte kwiaty zacząć po prostu usuwać w momencie, kiedy e, widać, że są takie brzydsze, bo jak cynie będą miały dużo takich kwiatów, to po prostu roślina cała zacznie zamierać. Rośliny jednoroczne mają to do siebie, że one mają jeden cel: urosnąć, zakwitnąć, rozsiać się i tyle, i zamierają. I jak pozyskać nasiona z takich cyni? Bardzo, bardzo łatwe, słuchajcie. Bierzemy sobie taki zeschnięty kwiatostan i te płatki tutaj, jak wyciągamy, słuchajcie, to są nasze nasionka. Widzicie? <laughs> Każdy, każda końcówka tutaj to jest nasionko. Czyli zabieramy sobie właśnie takie płatki, dosuszamy, jeżeli jest taka potrzeba. Następnie można te płatki tutaj pourywać i takie nasionka schować sobie do jakichś woreczków strunowych czy do jakichś tam słoiczków, opisać sobie, co to była za odmiana i tyle. Zobaczcie, z jednego kwiata tak naprawdę macie zapas nasion na kilka lat. Każde jedno nasionko to będzie jedna roślina, dokładnie tak jak tutaj mam obok siebie. Cynie nie sadzimy kępkami, wysiewamy nasionka, każde nasiono do osobnej doniczki, żeby właśnie nie trzeba było pikować i z jednej takiej główki możecie <laughs> obsadzić sobie cały ogród. O. Oprócz tych bordowych mam jeszcze te odmiany. Jak widzicie, mają takie bardziej cytrynowe płatki, w środku taką główkę wiśniową i jak zaczynają przekwitać, no to te główki jakby zaczynają się wysuwać do góry, robią się coraz większe, część płatków odpada, no i później wiadomo zasycha. I tutaj na tych jasnych widać, ile też co chwilę przesiaduje na nich motyli. Mam też tutaj mniejszą, ale właśnie w tym samym kolorze.
I one nie zapylają się wzajemnie, także mogą rosnąć obok siebie, możecie pobrać nasionka i, i po-, nie ma takiego niebezpieczeństwa, że gdzieś tam Wam się odmiany pomieszają. Tutaj też mam jeszcze taką odmianę bardziej cytrynową, która no przepięknie wygląda. Cynie w ogóle świetnie się sprawdzają w bukietach. E, ładnie sobie, e, wyglądają na stole, e, dość długo, e, trzymają. Jak widzicie, nie tylko motyle, ale też trzmiele uwielbiają sobie latać. I niektóre odmiany właśnie są takie bardziej pomponowe. Coś jak cynia pomponowa. I jeszcze z tamtej strony, jak sobie przejdziemy, to mam takie bordowe z takim cytrynowym środkiem. To musimy tam przejść. O, widać? Niektóre są w ogóle takie, widzicie, bardzo pomponowe. One w późniejszym czasie właśnie jak zaczną przekwitać, to ta główka zacznie się wydłużać i, e, będzie wyglądało tak jak tutaj. Cynie są kwiatami, które bardzo mało zapadają na jakieś choroby i też bardzo rzadko są atakowane przez jakieś szkodniki. E, może pojawiać się na nich mączniak, ale to już naprawdę jakby było tak bardzo, bardzo wilgotno. E, wtedy no wiadomo, że trzeba by było wykonać jakiś oprysk, e, przeciwko mączniakowi, tylko też, e, zwracajcie uwagę na to, że właśnie cynie przyciągają niesamowite ilości owadów i takie opryski, e, przeciwgrzybiczne trzeba by było wykonać tylko i wyłącznie, e, późnym wieczorem i na tyle bezpiecznie to wszystko zrobić, żeby na rano, e, te trzmiele czy motyle na tym nie ucierpiały. E, co do nawożenia. Ja tą rabatę mam przygotowaną w ten sposób, że, e, to jest czarnoziem, e, który uzupe-, na wiosnę był nawożony nawozem do trawy. Po prostu sypałam wszędzie i, i nic więcej. A nie, nie, dodatkowo jakoś tutaj nie nawoziłam, nie było takiej potrzeby. G-, ziemia, którą tutaj mam, jest, e, w miarę bogata i taka przepuszczalna, ale przez to, że dołożyłam tutaj sporą dawkę kompostu, e, to, to tak jednak ta, ta wilgoć się zatrzymuje. Chociaż tutaj akurat, na ra-, gdzie jest rabata, to jest, e, ziemia szóstej klasy, także generalnie tragedia niby, no ale przez to, że tego kompostu dołożyłam, to, to jest tutaj go całkiem dobrze, e, z tym roślinom. W każdym razie, e, jak teraz wygląda moja opieka nad cyniami, no to tylko i wyłącznie co jakiś czas trzeba podejść i poobcinać te przekwitnięte kwiatostany. No i dodatkowo, e, No tylko i wyłącznie je podziwiać, można sobie zrywać do wazonu. Jak e, ktoś się zastanawia, czy prze-, przeżyją do następnego roku, to nie. Jak e, już przyjdą pierwsze przymrozki gdzieś tam pewnie w październiku, miejmy nadzieję, że nie wcześniej, to po prostu przytnę je przy samej ziemi. Jeżeli jeszcze będę chciała więcej nasion, no to, to sobie jeszcze je pozyskam, a jak nie, no to po prostu całe rośliny rzucę na kompost i tyle, bo nie ma szans, to jest roślina jednoroczna, nie ma szans, że odbije nam na wiosnę. Ewentualnie co odbije, to gdzieś może jest jakaś szansa, że po prostu z tych e, kwiatostanów, które gdzieś tam nam pospadają na ziemię te nasiona, że coś by się mogło wysiać, chociaż ani jednym, ani w drugim ogrodzie, bo cynię już uprawiam wiele lat, nie było takiej sytuacji. Także e, jednak trzeba pamiętać o tym, żeby te cynie na wiosnę sobie powysiewać samemu. No, to co? To żegnam się z wami i zapraszam was w kolejnych odcinkach. Postaram się zrobić jakiś spacer po ogrodzie. <laughs>